Czy da się połączyć styl boho ze stylem sportowym? Wydaje mi się, że tak, ale pokusiłabym się tutaj o dodanie koloru. Mam coś tutaj w tym pudełeczku, co chcę Wam pokazać. Adidas Tokyo. Mierzymy. Co zaskakujące, na zewnątrz jest skóra, czyli zamsz i napisane jest, że wewnątrz też jest skóra. Jest miękka wkładka, a głębiej wydaje mi się, że but już jest tutaj bez podszewki. No mega cool wyglądają. I są to cienkie adidasy. Dzięki temu, że nie mają grubej podszewki pod spodem, to będą idealne na lato. Bo to jest skóra, więc bez podszewki będzie się stopa bardzo dobrze wentylować. Śliczny kolor mają, taki pastelowy błękit. Jeszcze Wam powiem, że ja standardowo noszę trzydzieści sześć, a te buty wzięłam w rozmiarze trzydzieści siedem i jedna trzecia. Mam troszeczkę tutaj luzu, bo moja szeroka stopa, zawsze buty się rozchodzą troszkę na zewnątrz i się skracają jakby po długości, więc ja zawsze biorę taki dobry numer albo i lepiej większe. Słuchajcie, ale ja teraz dopiero zauważyłam i chyba to też widzicie, że buty się różnią od siebie. Prawdopodobnie z innej partii, tu jest w ogóle inny kolor i tu jest inny kolor i to kurczę muszę oddać chyba do reklamacji. Ojej. Update Adidasów Tokio. Wymienili mi w sizerze na inną parę. Teraz wydaje się, że wszystko jest ok. Zakładam i jeszcze raz i mierzę dla Was. Tak one wyglądają. Bardzo fajna taka właśnie płaska podeszwa. Będzie się stopa w nich odparzała, bo one są oddychające, bo są bez tej plastikowej podszewki. Bardzo fajne.